No ja tak nie nadużywałem tej pornografii, ale w moim przypadku chyba nie miała. No.
To na pewno w jakiś sposób wpływa, no może uatrakcyjniać współżycie.
Może mieć. Może inspirować, może zagrażać.
Ja sobie radzę bez.
Bo ja bym raczej myślała, że to się leczy trochę na zasadzie jak zaburzenia jedzenia, no bo tu bardziej, znaczy wydaje mi się, że jest to ten nałóg do siebie bardziej podobny, bo jedzenie też może stanowić problem, ale nie da się go zupełnie wykluczyć, tak jak podobnie jak seks, tak, bo to jest nasza biologiczna potrzeba.
Mhm. Mhm.
A alkohol, no.
Rzeczywiście masz bardzo dobrą intuicję, bo powinno się do tego podejść jak do zaburzeń jedzenia. Czyli nie możemy wyeliminować tej potrzeby, natomiast rzeczywiście możemy się przyjrzeć, czy jest tak, że ktoś jakby może się objadać kompulsywnie albo może się głodzić, tak? Czy ma też takie niezdrowe podejście do seksu. Kiedy spotykam się z pacjentami, to raczej są to osoby, które mają trudność może z nawiązaniem takich bliskich kontaktów, z pokazaniem jakiejś swojej słabości, są perfekcjonistami, w związku z tym mają dużo napięć, dużo stresu, są przemęczeni i pornografia jest czasem takim sposobem rozładowania tych napięć. Ale jakby metodą pomocy nie może być to, że my tylko zabieramy pornografię, ale musimy tą osobę nauczyć takiego mniej czarno-białego podejścia do siebie, nieoceniania tak surowo, też nauczyć relaksowania się, czy nawiązywania takich bliższych relacji w związku nawet, bo często ci mężczyźni mają takie przekonanie, że nie mogą o żadnej słabości powiedzieć partnerce, gdzieś chcą stworzyć taki swój idealny obraz.
A po czym, tylko powiedz tak proszę szczerze, jak rozpoznać, że ma się problem z pornografią, z oglądaniem pornografii?
Zdrowa seksualność jest elastyczna, czyli jeżeli ktoś korzysta z różnych bodźców, czasami ogląda pornografię, ale nie musi to być taki konieczny warunek, że na przykład ona jest zawsze oglądana podczas seksu dodatkowo, tak? Albo ktoś nie wybiera za każdym razem pornografii zamiast zbliżenia z partnerką, to myślę, że w porządku. Natomiast jeżeli dzieje się tak, że przeznaczamy na to taką ilość czasu, że zawala się pracę, że osoba ucieka od relacji seksualnych z drugim człowiekiem, a wybiera pornografię, to może to świadczyć o problemie i znowu niekoniecznie o uzależnieniu, ale może coś takiego dzieje się w związku, jest pewien żal czy złość do partnerki, Że mężczyzna jakby wybiera tą masturbację przy filmie pornograficznym. Być może on spodziewa się u siebie jakichś trudności, zaburzeń erekcji, przedwczesnego wytrysku, więc nie chce wchodzić w taki bliski kontakt, żeby w jego wyobrażeniu nie skompromitować się. Tak więc być może trzeba inne problemy rozwiązać, nie nazywając koniecznie tego uzależnieniem.
A czy dla człowieka, który ma zdrowe podejście do pornografii, nie jest to dla niego problem, ta pornografia może jakoś mu zaszkodzić w życiu seksualnym?
Może na nie wpłynąć pozytywnie i negatywnie. Pozytywnie w taki sposób, że być może on będzie miał krytyczne spojrzenie, ale coś tam sobie weźmie z tej pornografii. Jakieś pomysły uzna, że są na tyle fajne, że będzie chciał wypróbować w życiu seksualnym. Natomiast oczywiście może mieć to też negatywny wpływ, jeżeli ta osoba zacznie wymagać od siebie takich możliwości fizycznych, jak mają aktorzy porno. Jeżeli nie podejdzie do tego, co widzi na ekranie w taki sposób, że jednak jest to reżyserowane, że to niekoniecznie jest prawda. Też jeżeli chodzi o nasze życie seksualne, to pewne normy kształtuje kultura. To, o czym czytamy, co obserwujemy, jak się mówi o seksie. No, kiedyś seks oralny uważano za dewiację, bo taki był przekaz społeczny. No i możemy też mówić o takich normach internetu. Czyli jeżeli ktoś sporo ogląda pornografii, to jego pojęcie na temat tego, co jest właściwe, co jest normalne w seksie, jak ludzie się kochają, może być budowane na podstawie filmów pornograficznych. No i oczywiście może być troszeczkę nieprawdziwe, albo też wymagania stawiane partnerce będą takie trudne do spełnienia, bo jej może być trudno wcielić się w rolę gwiazdy porno.